Mam na imię Aleksandra. Kilka miesięcy temu poddałam się mikropigmentacji skóry głowy w Microclinic. Miałam cztery sesje. No i muszę przyznać, że od tamtej pory moje życie zmieniło się na lepsze. Przede wszystkim Kuba to osoba wykwalifikowana, kompetentna, bardzo dokładna i cierpliwa, bo ta praca przy dłuższych włosach nie należy do najłatwiejszych. Po wykonaniu mikropigmentacji wzrosła moja pewność siebie. Nie muszę używać już mikrowłókien, co było bardzo problematyczne. Mój problem bezpowrotnie znikł, a ja jestem bardzo szczęśliwa. Sam zabieg trwał około miesiąca, składał się z czterech sesji, z czego każda trwała kilka godzin. Kuba jest bardzo elastyczny i zawsze starał się do mnie dopasować czasowo. W porównaniu do innych zabiegów, na przykład mezoterapii, którą osobiście sama wykonywałam niejednokrotnie, zabieg mikropigmentacji jest bezbolesny i nie, nie musicie się niczego obawiać. W przypadku kobiet zabieg mikropigmentacji utrzymuje się nawet do sześciu lat, ponieważ mamy naturalną ochronę w postaci włosów. Jeżeli zastanawiasz się nad wykonaniem mikropigmentacji, serdecznie polecam Microclinic i usługi Kuby.